Nożyczki. Co ja mówiłem?
Pytałem, co z tym zrobić.
Być w środku, musisz być w środku. Z zewnątrz nie można poprawić niczego. Kiedy przyjdzie taki czas, że wszystko się rozpadnie, ktoś będzie musiał to podnieść.
Kto?
Ty czy ja, no ktoś musi być. Przecież nie można im zostawić tego kraju. Chcesz im zostawić?
Tylko wie pan, co mnie przeraża? Że człowiek traci wolność. Że można być tak od kogoś zależnym, aż tak.
No. To jest organizacja. Ja na moim stanowisku na przykład nie mogę zrobić żadnego kroku, żeby o tym nie wiedziano. I ja to przyjmuję.
A ja nie jestem na żadnym stanowisku, a przecież pan wie, co mówiłem u narkomanów, co mówiłem do nich, a co nie.
Aha. Bo zrobiłeś pierwszy krok.